Pożar w klubie. Przerywamy. Nie wpadać w panikę. Przerywamy. Ratować D J-a!
Siema.
Siema.
Dzisiaj jest taka akcja, że razem z Dawidem z Urbex Masa wbiliśmy na balety.
Siemanko.
Ale spalone balety. Także zapraszam do oglądania.
Dobra, teraz czekaj.
To światło mi twoje ten.
Ej, już, już, już. Dobra, tutaj widać były trzy kasy. Wejdziemy sobie z drugiej strony, wam pokażę. Tutaj po lewej była szatnia. Wejdziemy z drugiej strony szatni. Tutaj była szatnia. Dobra, jeszcze. Widzisz, co to jeszcze jest? Numerki.
Do kurtek.
Do kurtek, no. Pełno ich.
Aha.
To kiedyś pamiętam jeszcze, bo też byłem, raz też filmowałem, tylko że miałem ciulowego oświetlenie. I to kiedyś fajne tutaj buty kiedyś były, wiesz? Takie na obcasie.
Tutaj na tym postawione?
No tutaj, tutaj, no. Bardzo fajne. Bardzo mi się podobało tutaj. No dobra, będziemy teraz tutaj do szatni. Tak, dobra, będziemy się kierować teraz tutaj do...
Tutaj już muzyczka nie zagra.
No i tu też jest koło kasy, jest jakaś, nie wiem, bodajże kuchnia, nie wiadomo, też podniszczone, dużo rzeczy.
Dzień dobry, numerek trzydzieści cztery. Poproszę kurteczkę. Dziękuję. Tutaj głośniki. Ale jakie? Estradowe chyba.
Ogólnie obiekt robi wrażenie. Uwaga, stopień. Idziemy zobaczyć tutaj sobie. O, tutaj jakieś
A tutaj właśnie te
sofa sobie leży.
miejsca mało. Zobaczę, to jest potrzeba właśnie. Tak to właśnie wszystko od, od zaplecza wygląda.
Tutaj co? Kuchnia.
Dobra, idziemy teraz dalej.
Jeszcze gary do mycia nawet pozostawały.
Z kuchni.
Tutaj kiedyś podobno były balety konkretne. A tutaj kasy od drugiej strony. Trzy. Zapach tego spalenia czuć cały czas. Chociaż to już minęło kilka lat ładnych. Co tutaj mamy? Głośniki. Tutaj D J-ka. I bar. Ale to jest klimat. Idziemy dalej zobaczyć. Już tak średnio trochę wygląda. Wszystko. Muszę się dostać na dół. Ale tu jest klimacik. Tutaj właśnie najbardziej chyba ten zapach czuć.
Dobra, faktycznie naprawdę się jeszcze unosi w powietrzu.
Czuć cały czas, a ja ciebie tam szukałem.
Czuć, no. Tak?
No. Nie wiedziałem, gdzie poszedłeś.
Patrzcie, tu jeszcze.
Co, kibelki?
Zobaczcie, tam przejdziemy później dalej, na tamtą inną taką, taką mniejszą salę.
Jo.
Dobra, tu jeszcze tu macie.
Ubikacje.
Tu macie jeszcze nagłośnienie, resztki po nagłośnieniu.
Ale jakie, co?
No, są kolumny.
Stradówy.
Stadówki, no. O widzisz, tutaj, tutaj to, był, to była ta główna D J-ka, nie?
Mhm. A nie tam?
Tutaj. Nie, tutaj była główna D J-ka.
No tutaj to było.
Tak, tutaj, no. Jeszcze ma właśnie te stare, te, wiesz, te, te zdjęcia z internetu też są pościągnięte, jak to wszystko ogólnie kiedyś wyglądało, nie?
Aha.
No naprawdę, robiło robotę, wiesz. Ta głośnia tutaj, te, te, wiesz.
Mhm.
Dobra,
A co w tamtej części tam byłeś?
jeszcze raz.
Tam byłeś?
Yy, nie, wiesz co, przejdziemy yy, z tej strony, wiesz? Bo tak wtedy naokoło przejdziemy, bo tak żebyśmy za, zaczęli z innej strony.
Aha.
Wiesz co, tak się zastanawiam jeszcze, w sumie możemy przejść tutaj i jeszcze chcę pokazać do góry, wiesz?
No, no, no. Mhm.
Tam u górę, tylko że naprawdę tutaj ostrożnie chodzić, bo wiecie, że mamy śnieg. Ślizgo. Drugi tam z drugiej strony. Tutaj macie już wszystko tutaj. Już pełno zapalone.
Tutaj to sceneria jak z horroru.
Jeszcze raz.
Sceneria jak z horroru.
Naprawdę, no. No, patrzcie. Tutaj pełno butelek, jeszcze patrz, lodówka w lodówce jeszcze. Jeszcze są napoje. Energetyki, spójrzcie na to wszystko. No, pod ciśnieniem to wszystko wybuchło energetyki to wszystko. Dobra. Patrzcie tutaj. Jakoś możemy przejść do góry.
Cała lodówka z napojami. Klimat naprawdę.
Na pomnik. Tutaj jest to, się zastanawiam.
No.
Mogę jakieś pomieszczenie dla V I P ów być, wiesz?
Tu u górę?
Tak mi się wydaje, wiesz? Znaczy, wiesz, salka tutaj się...
Znaczy, że to tutaj?
Tak, tak. Znaczy myślę, że wiesz co, że yy, tutaj gdzie teraz stoję, nie? Te pomieszczenie i te pomieszczenie, wiesz?
Mhm.
To już mogę się mylić, no ale...
Idziemy dalej do innej części. Już tutaj przez chwilę byłem.
Jestem D J-em, zobacz.
O!
Jestem D J-em.
<laughs>
Tu już tam widzicie, co tutaj tak to wygląda. Tak samo, jak się nie mylę, to pamiętam, że tutaj, nie wiem, ale chyba rura tutaj była, wiesz? Gdzie wyszedłem tutaj przed...
Tutaj?
Tak, tak, tak. Przed D J-em. No już też mamy sofę. Tu następny mamy bar. Także kolorowy kaktus. Taki gotowy. Tutaj mamy herbatę. No taka malutka tutaj.
No obiekt duży, fajny, podoba mi się. O. Tutaj kolejna salka. Taka dosyć niska. Kieliszki pozbijane. Zobaczcie tą lampę. Jak z bombek wygląda. Znaczy z czubków na choinkę. Tutaj D J-ka. Następna. I kolejna łazienka. O kurde. Nieźle. Bramka i piłeczka, żeby trafiać do pisuaru. Ale numer. No takiego czegoś to jeszcze nie widziałem. <laughs> Ciekawy pomysł.
Tutaj od tej strony bar. I widok na całość. D J-ka. No konkretnie. Piecyk. No, to już chyba raczej będzie cały obiekt pokazany. Jeszcze kartony pozostawiane. Na dzisiaj to tyle. Kończymy. Zwiedzony cały, całą imprezę. Zamykamy klub i jedziemy do domu. Także jak się podobało, wiadomo, łapka, komentarz i do kumpla na stronę wbijać. Urbex Masa. Nara.